Inscenizacja 27. rocznicy wybuchu stanu wojennego. Będzie to konfrontacja manifestujących, między innymi Solidarności wiecujących, skandujących, prawda, okrzyki z tamtego okresu.
Pałowali mnie kiedyś. Postanowiłem raz zostać w życiu zomowcem. Oczywiście traktujemy to tylko jako zabawę.
Chciałem coś upamiętnić, pewne czasy, czas naszych rodziców. Były to trudne czasy. Chciałbym zobaczyć, jak to było po prostu.
Stan wojenny, zbrodnia, po raz setny zbrodnia dla tej pięknej młodzieży. Jaka jest przyszłość, jakie jest wspomnienie. Nie da się opisać. Ból za tymi, którzy zginęli.
Powinni teraz Jaruzelskiego, nie karę, bo to za stary, ale panie, kilogram dać mu, kartkę na kilogram miesiąc, jak myśmy mieli, i cholerze kobylę podłogą na 2 tygodnie wsadzić, niechby zobaczył, co to znaczy, jak ludzie z dziećmi nie mieli co jeść.
Przyjechało 40 czołgów, to od strony Tarnowskich Gór na Katowice i spowodowało to taki, powiedzmy, blady strach na twarzach górników.
Przecież wiem, co to jest, już nie chcę powiedzieć jakieś brzydkie słowo, ale to jest coś strasznego i należy pamiętać dobrze, że tyle ludzi, że młodzież jest, że to się przypomina, bo bardzo dużo młodych ludzi nie wie o tym, co się stało.
Niesłusznie był wprowadzony, że być może były inne jakieś metody zapobiegania inwazji radzieckiej na Polskę.
Zdumiewa mnie to, że wtedy ludzie mieli tyle siły, żeby wyjść na ulicę i właśnie walczyć przeciwko władzy.
Panie, ja piosenki pamiętam jeszcze z powstania styczniowego, z tamtych czasów, bo dziadki śpiewali, opowiadali.
Jak wystrzał A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.